Dzień dobry, z tej strony Iza z filii numer szesnaście. Dziś w ramach akcji CZYTANIE Z MARTELEM przedstawię Wam książeczkę Krówka Mumalska i duch łasuch. Zapraszam. CZYTANIE Z MARTELEM. Krówka Mumalska i duch łasuch. Właśnie rozpoczęły się wakacje. Ulubiony czas krówki Mumalskiej. Ale super! Ciekawa jestem, ile przygód na mnie czeka. Zastanowiła się głośno i wesoło ruszyła do kuchni. W kuchni mamusia Mumalskiej przesypywała mąkę do dużej zielonej miski. Cześć, mamo, co robisz? Zapytała zaciekawiona krówka. Przygotowuję ciasto na naleśniki, odrzekła z łagodnym uśmiechem mama. Och, myślałam, że się ze mną pobawisz. Nie teraz, kochanie. Nie szkodzi, robisz najlepsze naleśniki na świecie. Pójdę do tatusia, może on pogra ze mną w piłkę. Tatuś Mumalskiej pracował w warsztacie. Cześć, tato, co robisz? Dodatkowe półki do spiżarni, odpowiedział tatuś Mumalskiej. A pobawisz się ze mną? Zapytała nieco posmutniała Mumalska, chociaż przeczuwała, że on również nie będzie mieć dla niej czasu. Teraz nie mogę, ale jeśli chcesz, wieczorem zabiorę cię nad wodę. Dopiero wieczorem. Krówka zrobiła smutną minkę i tata, chcąc ratować sytuację, zaproponował. Może odwiedzisz swoich przyjaciół? Buzia Mumalskiej poweselała. Super pomysł, mam nadzieję, że są w domu. Mumalska postanowiła odwiedzić swoją najlepszą przyjaciółkę, świnkę Chrumalską. Cześć, pójdziemy pobawić się na łąkę? Teraz nie mogę, odpowiedziała Chrumalska. Muszę pomóc rodzicom, przyjdź później. Mumalska spuściła wzrok i poszła dalej. Ciekawe, co robi Bebolski, pomyślała o swoim kolejnym przyjacielu krówka i już po chwili stała u progu jego domu. Cześć, Bebolski, pobawimy się w chowanego? Zapytała. Cześć, Mumalska, teraz nie mogę, muszę pomóc tatusiowi zbierać liście z cawiu. Później mama zrobi z nich zupę, a ja tak strasznie lubię tę zupę. Mówiłem ci jak bardzo? Tak, mówiłeś, odpowiedziała smutna krówka. Przyjdź później. Przyjdę, mruknęła Mumalska. I ruszyła w drogę powrotną do domu. Postanowiła, że skoro jej przyjaciele pomagają rodzicom, to ona też może pomoże mamie gotować obiad.
Mama ucieszyła się, że córka chce jej pomóc i poprosiła o przyniesienie dżemu ze spiżarni. Krówka trochę się bała tam chodzić, bo piwniczka była ciemna i wszędzie wisiały pajęczyny. Nie chciała jednak zawieść mamy. Stanęła przed spiżarkowymi drzwiami i delikatnie je uchyliła. Ze środka dochodziły bardzo dziwne dźwięki. Coś jakby łopotanie, szelest. Krówka natychmiast wpadła w popłoch. Duchy, mamo! Wołała, wbiegając po schodach. W spiżarni są duchy! Mamusia właśnie miksowała ciasto na naleśniki i nie reagowała na krzyki. Mumalska popędziła więc do warsztatu taty. Ale co to? Tutaj też okropny hałas. Wrrr, wrrr, wrrr. Tata wiercił otwory w nowej półce i nie zwracał uwagi na córkę. Chrumalska i Bebolski, słysząc, co przytrafiło się Mumalskiej, zaoferowali swoją pomoc. Bali się, ale nie chcieli zostawić przyjaciółki samej z kłopotem. Nie lubię duchów. Są złe, mają wielkie zębiska i stracą dzieci, wyseplenił przerażony Bebolski. Skąd wiesz, że to duch? Zapytała przytomnie Chrumalska. Przecież tam jest ciemno, nie mogłaś go zobaczyć. Ale słyszałam, odparowała szybko Mumalska. Coś szeleściło, coś stukało i to na pewno był duch. Musimy to sprawdzić, powiedziała odważnie Chrumalska. Pójdziemy tam wszyscy i wygonimy go. Oj, boli mnie brzuch, zaczął wykręcać się Bebolski. Może on nie jest groźny? Mumalska próbowała uspokoić przyjaciela. Może tylko podkrada przetwory, to pewnie taki duch łasuch. Wzięli drewniane miecze, latarki i dzielnie ruszyli w kierunku spiżarni. Kiedy dotarli na miejsce, Mumalska wyszeptała. Na trzy otwieramy drzwi i zapalamy latarki. Uwaga! Raz, dwa i trzy! Z impetem wtargnęli do spiżarni. Mamy cię! Uciekaj, duchu łasuchu! Odpowiedział im dziwny szum. Dzieci szybko poświeciły latarkami w kierunku źródła dźwięku. Na wielkiej pajęczynie rozciągniętej między słoikami szamotał się motyl. Masz swojego ducha łasucha, zadrwił Bebolski. Ale mi duch! Jedna chwila i zmienił się w motyla. Bardzo śmieszne, zawstydziła się Mumalska. Czekajcie, wtrąciła Chrumalska. Jeszcze możemy zostać bohaterami. Uratujmy motylka.
Wspaniały pomysł, odpowiedzieli zgodnie przyjaciele. Świnka Chrumalska wyplątała motylka z sieci. Krówka Mumalska delikatnie go chwyciła, a baranek Bebolski świecił latarką tak, żeby misja przebiegła bezpiecznie. No to teraz szybko z nim na łąkę, krzyknęła Mumalska, trzymając motylka najdelikatniej jak potrafiła. Co się dzieje? Krzyknęła mamusia Mumalskiej, widząc biegnące przez korytarz dzieci. Skąd ten pośpiech? Mamusiu, zaraz wrócę i przyniosę dżem, odpowiedziała w biegu Mumalska. Mamy misję ratunkową, dodała Chrumalska. Ijo, ijo, naśladował dźwięk karetki baranek Bebolski i jako ostatni wybiegł na podwórko. O, tu, połóżmy go tutaj, wyszeptała Mumalska, wskazując kwiatki na trawie. Trójka przyjaciół bacznie przyglądała się leżącemu pomiędzy pomarańczowymi, pachnącymi płatkami motylkowi. Był bardzo wyczerpany. Delikatnie uniósł się i cieniutką trąbkę wbił w środek kwiatka, szukając nektaru. Kiedy doszedł do siebie, wykonał w podziękowaniu wspaniały taniec w powietrzu. Przyjaciele tańczyli razem z nim, nie posiadając się z radości. Naśladowali ruchy motylka i krzyczeli wesoło. Hurra! Udało się! Udało się! Po powrocie do domu Mumalska nie bała się już zejść do spiżarni po dżem. Pomogła mamie w przygotowaniach, bo naleśników trzeba było zrobić bardzo dużo. Zaprosiła przecież swoich przyjaciół na poczęstunek. Mama krówki postanowiła upiec też ciasto dla bohaterów. To była prawdziwa uczta. Dzieci z przejęciem opowiadały o swojej przygodzie z duchem, który okazał się motylem. O tym, ile było strachu o jego życie i jak wszystko dobrze się skończyło. Jesteśmy z was dumni, powiedzieli jednym głosem rodzice Mumalskiej, a baranek Bebolski pewny siebie oznajmił. Od dziś może w każdej piwnicy mieszkać sto duchów, łasuchów, a ja nie będę się bał. Oj, Bebolski, uśmiechnęła się do przyjaciela Mumalska. Przecież wiadomo już, że duchów nie ma.
Mam nadzieję, że bajeczka się Wam spodobała. Będzie mi miło, jeśli na dole zostawicie lajka. A już wkrótce kolejne opowiadania na profilu Miejskiej Biblioteki Publicznej. Do zobaczenia!